Jest duże, głębokie i mokre jezioro.
Patrzcie, patrzcie, mam lody ekipy. Nie będę przyznał od biedaków, no bo każdy może kupić. Ja nic nie mam dla was, ludzie. Zamknij pizdę, chuju. Kurwa!
Chcecie się dowiedzieć, jak poderwać dziewczynę? To poczekajcie. Jesteś tak gorąca, że jak zjesz chleb, wysrasz tosta.
Ostatnio coś nie mogę spać, więc zaczęłam pisać wiersze. Przeczytać wam ostatni? Nie mogę spać, kurwa mać.
Dawaj kurwa piwo! Kurwa, mam piwo jeszcze jedno.
Ta piosenka jest naprawdę kurwa przepotężna i ma potencjał.
Big, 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 very big.
Tak upiekły się tosty sandwich. Zobaczcie, jak upiekły się tosty sandwich. To są tosty sandwich. Można z chlebem tostowym, jakimkolwiek chlebem, nawet z bułką, a nawet można tu piec kiełbasę. Pozdrawiam.
Spływa po mnie hejt, ej, w hajsie kąpię się. Moje życie jest jak sen, ej, do środka skarbie wejdź. Perły swoje mam, dla nich kręcę każdy snap. Własny mnie oślepia blask, kocham swego ciała kształt. Masti to rak.
Czy to nabieranie lodów
To nie są lody, to jest farba. Zauważcie to, ludzie, Boże, wy nie widzicie nic poza tym.
Ziomal.
Yeah. Seksoholik! Grzeczne dupy nie chcą ze mną chodzić! Niegrzeczne dupy chcą się pierdolić!
W mych ramionach cię ukryję, u stóp ci złożę cały świat. Serce mem dla ciebie bije. I
To ona, bogini seksu, jest napalona, mokra na wejściu.
A, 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 I really don't care. Really don't care. This is you pub way I said I want it is strong and when the baby fall. This is you pub way you break free. 'Cause I can.
Niby fajnie, ale szczerze, szczerze.
Ni chuja nie jest fajnie.
Tu kocham mojego tatę. Kocham mojego tatę, patrzcie. Jakie burgiery nie zrobił.
Wszystkie szmaty lecą na mój kąt! Sypię go na chuja, wciągaj, wciągaj go!
Majorka, Majorka, zajebiście na Majorce, Majorka, Majorka, zajebiście jest, Majorka, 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 zajebiście.
Gorąca jak San Pedro i z mocą jak Pedro. Gdy tylko cię ujrzałem, od razu ochujałem.
Let me say yeah!
Cześć skurwysyny! Moją pasją jest gotowanie! W dzisiejszym odcinku wpierdolimy paprykarz szczeciński do mikrofalówki.
Czy wiecie, czym się różnią stringi od rosyjskiego generała? No, mniej piją.
Ta. Pokażę ci chuja, ty pizdę mi.
Robimy żarcie. S.